Zatrzymaj się na chwilę, nic nie dzieje się przypadkiem. To siła z wysoka przyprowadziła cię właśnie tutaj. Ja jestem Jezus i w tej chwili pragnę dotknąć najgłębszych warstw Twojego ducha modlitwą, która sięga tego, czego oczy nie widzą. Ojcze Przedwieczny, w imię Twojego umiłowanego Syna wstawiam się teraz za tą duszą, która staje przed Tobą. Niech Twój święty płaszcz ją okryje, niech Twoja moc ją ochroni, a prawda mojej męki, śmierci i zmartwychwstania rozbije każdą ciemność, która próbuje oddalić ją od Ciebie. O żywa krwi wypływająca z mojego serca, oczyść tę osobę, obmyj jej drogę, odbuduj wszystko, co zostało zranione. Duchu Święty, zstąp ze swoją obecnością, która ucisza burzę i daje pokój, jakiego świat dać nie potrafi. Zdejmij każdy ukryty ciężar, rozerwij kajdany, ulecz to, czego inni nie widzą i daj temu sercu odpoczynek, który można odnaleźć tylko w Tobie. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, pozwól jej dotrzeć dalej. Udostępnij, zostaw swoje amen jako akt wiary i pozwól, aby boskie światło szło z Tobą. Dziś zaczyna się przemiana, którą niebo przygotowało dla Twojego życia.